My, Polska, żaden normalny i mądry kraj nie puści swojego wybitnego trenera do innego kraju. Jeśli ktoś powie tak, niech przyjedzie kurwa mać Lomaczenko trenować polską kadrę.
Mateusz Masternak z nami, świeżo po drugiej zawodowej walce Kamila Urbańskiego. Jak dzisiaj jesteś zadowolony z pozycji trenera, z występu Kamila?
Ja ogólnie jestem zadowolony. Widzę, że Kamil robi z walki na walkę, robi postępy. Słucha mnie, także jak przekręcił raz na lewą, raz na prawą swojego rywala, no to to już jest taki element techniczny, który naprawdę trzeba mieć sporo swobody i umiejętności, by to zrobić. Z tym rywal kompletnie sobie nie poradził i się pogubił. Brakowało może trochę dystansu. Kamil jest <laughs> zawodnikiem stosunkowo niskim na swoją kategorię wagową. I zazwyczaj to on ma rywala o 10 cm od siebie wyższego, a tutaj miał odwrotnie. I nieraz jak się pcha na kogoś, no to to jest jego dystans. Natomiast tutaj w pierwszej rundzie trochę za bardzo się pchał i tak nie przyjmował tam żadnego ciosu, ale sporo w tym wszystkim było chaosu. Mówiłem mu, żeby na takiego rywala zaczynał kombinację od dołu, jak już jest tak blisko. No i tak z rundy na rundę, już pod koniec tej pierwszej rundy już kilka miał fajnych momentów, a druga już runda była naprawdę bardzo przyzwoita, a trzecia, no to już była taka powolna egzekucja. Pressing z pierwszej rundy zrobił robotę, bo wiesz, no generalnie jest w boksie tak, że jak bijesz w ścianę, a ściana się ciągle przesuwa na ciebie, no to jak nie masz dobrej psychiki i dobrej kondycji, to w końcu cię ta ściana zgniecie. No i w przypadku Kamila dzisiaj się to sprawdziło i ściana zgniotła rywala.
Okej, to teraz przechodząc do ciebie, do twoich zawodniczych planów.
A co mogę powiedzieć?
To czyli już coś wiesz, to bardzo dobrze, bo chciałem zapytać, czy Jason Wahateley pokazał, że podpisał kontrakt na walkę? Zdradzisz, czy ty już podpisałeś?
No tak, my wstępnie jesteśmy po rozmowach, więc no, ja jestem dogadany ze swoimi ludźmi, z Andrzejem, z Jackiem. No natomiast no, czekamy teraz na co czekamy?
Nie wiem, pewnie na jakieś zielone światło od, nie wiem, od miasta, od organizatorów, tak?
No właśnie tak, ale generalnie jest wszystko naprawdę na koniuszku widelca, żeby to włożyć do Uzi, żeby ta wisienka smakowała, żeby ten pojedynek był w Polsce, żeby w Polsce wrócił boks na najwyższym poziomie.
Domyślam się.
Dawno takiego pojedynku nie było.
Więc myślę, że ten pojedynek będzie się charakteryzował dużym napięciem emocjonalnym, ale też przede wszystkim poziomem sportowym. Facet, który był na igrzyskach, który na 10 walk 9 wygrywa przed czasem, który domaga się bardzo twardych rękawic, wierzy w to, że przyjedzie i mnie tutaj znokautuje. Więc to tylko zapowiada dobry pojedynek, na który czekam, na który się szykuję i mam nadzieję, że kibicom za lada dzień będę mógł powiedzieć oficjalnie. Teraz wiemy, że to jest Polska, że to jest
Prawdopodobnie 1 października, tak?
1 października, teraz tylko potwierdzić konkretne miasto i działamy.
Okej, ale ty generalnie już rozpocząłeś przygotowania konkretnie pod ten termin? Bo zostało pewnie 8 tygodni od dzisiaj?
Tak, zostało 8 tygodni i co? Ja trenuję cały czas, raz dziennie. Wiadomo, teraz będę musiał swoje przygotowania zintensyfikować, by wejść już na treningi 2 razy dziennie. I myślę, że to jest bardzo dobry czas na to, by zbudować dobrą formę i wyjść i zrobić swoją robotę i wywalczyć sobie prawo do walki o pas.
Pracę odstawiasz, bo ostatnio widziałem jakieś ogłoszenie, że coś tam się u ciebie w wojsku pozmieniało, gdzieś zmieniła się twoja pozycja? Dobrze kojarzę?
Tak, moja pozycja wojskowa się teraz diametralnie zmieniła. Zostałem przeniesiony do Centralnego Wojskowego Zespołu Sportowego i zostałem oddelegowany do treningu, więc moją pracą jest teraz trening, więc w 100% mogę się skupić na pracy na sali, a nie w jednostce.
Okej. Okej, dobra. To jeszcze zapytam cię tylko na koniec, skoro wszystko tak się fajnie układa, powiedz, jak w ogóle wyglądają te treningi na twojej sali, w Master Gymie, bo z tego, co widać na Instagramie, to frekwencja chyba dopisuje.
Tak, rozwijamy się powoli. Sala moja jest niewielka, to jest raptem 60 metrów, ale to jest moje własne, prywatne miejsce, gdzie ja jestem tam panem i władcą, to ja decyduję, co na tej sali się dzieje. Nie muszę iść do klubu i czekać na ring, aż ktoś zwolni, tylko mogę robić. Salkę zrobiłem stricte pod siebie, ale przy okazji też trenuję między innymi Kamila. Czasami ktoś chce przyjść, nawet z Gdańska przyjechać, zrobić sobie małe szkolenie u mnie, także treningi urodzinowe ostatnio są bardzo popularne, że wykupuje ktoś trening urodzinowy, po czym później przychodzi i go realizujemy.
Można wykupić, tak, u ciebie? Mhm.
Wydaje mi się, że przez całą swoją karierę, przez boksowanie na różnych ringach świata i przez to, że jakby ja nigdy trenera nie miałem takiego, który mnie prowadził za rękę. Co mam tutaj na myśli, że mieszkałem z trenerem w tym samym mieście i widzimy się na sali codziennie. Ja przyjeżdżałem do Warszawy 4-5 tygodnie, 4-5 tygodni, wracałem do domu na 3 miesiące i trenowałem sam. Musiałem tak trenować, by wrócił później do Warszawy na kolejne przygotowania i żeby trener Gmitruk był zadowolony, by nie musiał na mnie krzyczeć i jakiś uwag, więc myślę, że to spowodowało, że jakby trochę inaczej patrzyłem na treningi przez różnych trenerów i pochwalę się nawet kiedyś takim tekstem Uli Wegner rzucił, że bo ja go coś zapytałem moim, nawet bym to nie nazwał niemieckim, ale coś językiem migowym. I on tak mówi, patrzy, mówi, miałem tylu mistrzów świata, tylu medalów i żaden Niemiec nie pisał tego, co robimy na treningach, przyjechał Polak i zapisuje. <laughs> Więc to takie, no to chciałem tym podkreślić, że zawsze starałem się,
Byłeś taki żądny wiedzy, tak? Tej bokserskiej teorii.
wiesz co, ja generalnie jakby cały czas miałem problem i jak mają dane przygotowania do danego pojedynku, jak mają wyglądać. Bo jest tak, że raz było tak, raz było inaczej. Tam wszedłem w pewien schemat, lepszy, gorszy schemat. Schemat, który był sprawdzany, nie wiem, na 100 pojedynkach o Mistrzostwo Świata. Sam Abraham chyba wychodził z 15 razy. Ile Marco Huck, ile Hernandez i wszystko. Więc ten schemat na tamten czas i do tej pory wydaje mi się schematem prawidłowym, sprawdzonym, że jeśli będziesz trenował tak, to w takiej czy takiej będziesz w formie, ale będziesz w formie. A nie chciałem nigdy robić czegoś takiego, że nie wiem, będę trenował tak i może będzie dobrze. Tu dostałem trochę gotowca, więc chciałem sobie tego gotowca zapisać. Oczywiście dołożyłem swoją nutę, jakieś własne przemyśleń, choćby ustawienie na nogach i tak dalej, co uważam, że w Polsce jest czymś fatalnym i podstawowym i nie zgadzam się z tym i uważam, że niektórych ludzi powinno się zamykać do więzienia albo dawać im totalne bany, żeby nie mogli wchodzić na salę. Oczywiście jest cała gama trenerów, którzy robią bardzo dobrą robotę, ale ich jest mało i ich za bardzo nie widać, bo co z tego, że on w klubie ma fajnego człowieka, fajnego trenera, później jedzie na kadrę, słucha innych rzeczy, wychodzi do ringu i w tym najważniejszym okresie przygotowań, powiedzmy te 4-5 tygodni przed pojedynkiem, słucha debila. No i wychodzą też często debilne walki. Więc no, jest to duży problem, bo często jest u nas slogan powtarzany, że Zawodnik nie powinien być przetrenowany. Lepiej być niedotrenowany niż przetrenowany. Tylko nikt tego nie słucha, nikt tego nie robi. Bo w Polsce nie występuje niedotrenowanie. Byłem na kadrze, to wiem. Robiłem nie 2 razy za dużo, nie 3, tylko 10 razy za dużo. Więc całe szczęście, że w Londynie skończył się ten turniej, bo na pewno żadnej walki już innej bym tam nie wygrał, a tak to jestem niepokonany na turnieju <laughs> przedolimpijskim. Natomiast to też mi pomogło podjąć szybciej decyzję, żeby wrócić do boksu zawodowego. Natomiast teraz jest Wojtek Bartnik, który trochę przełamał schemat i wydaje mi się, że to jest ktoś, kto dużo wniesie i za niego bardzo mocno trzymam kciuki, bo chciałbym, żebyśmy się wyleczyli z trenerów postradzieckich, którzy gadają głupoty, totalnie głupoty. Jak słyszę, że sama główna bojowa praktyka i 30 razy się powtarza to w jednym zdaniu bojowa praktyka, to niech se tą bojową praktykę robi u siebie w domu i do nas już nigdy więcej nie przyjeżdża. I to jest my, Polska, żaden normalny i mądry kraj nie puści swojego wybitnego trenera do innego kraju. Jeśli ktoś powie tak, niech przyjedzie kurwa mać Lomaczenko trenować polską kadrę. Raz w historii był taki nie raz, no jest w historii, że na przykład Joe Walsh, czy tam jak on ma, Irlandczyk, wielka szkoła amerykańska boksu, która zatrudnia irlandzkiego trenera. Amerykański boks jest najlepszy. Trenuje ich Irlandczyk. Więc
Czyli powiedzieć, że to jest idealne expose, jeśli będziesz kandydował na trenera kadry albo na prezesa PZB.
nie, ja nie chcę na nikogo kandydować, ja nie lubię, żeby ktoś mi rozkazywał, co ja mam robić. Oczywiście jak ktoś mi każe i zrobi to w sposób dobry i prawidłowy, to nie mówię nie. Natomiast trzeba wiele rzeczy zmienić, bo uważam, że ostatnim polskim wielkim trenerem to był Andrzej Gmitruk, który był bardzo często niedoceniany. Może swoją postawą powodował, że nie dało się czasami go doceniać na tyle, na ile zasługiwał. Ale to jest ostatni z wielkich trenerów. Oczywiście są teraz trenerzy, nie mówię o takich aktywnych trenerach, być może oni za lat 10-15 też będą wielkimi, ale to historia ich zweryfikuje i historia nam na to pytanie odpowie. Więc no, czas pokaże, natomiast ja osobiście największy problem widzę w ilości treningów i w podstawach, czyli w ustawieniu zawodników na nogach, taktycznie, jakieś kompletne obrony. Przychodzi ktoś do mnie, 6 lat trenuje boks i ja mówię zbicie lewy prosty, a on mówi, co to jest zbicie.
No, więc ja powiem ci jeszcze takie śmieszne, tak trochę chwaląc się. Jak zacząłem swoją przygodę, to usłyszałem z dwa razy coś takiego, że no wiesz, Master, wszystko dobrze, ale jednak te kombinacje tam u kogoś tam, trenera X, no to wiesz, były 12 ciosów, 14, wiesz, przejście pod rękę drugą. A tak u ciebie to tak solidnie, ale tak mało. Zmieniła się narracja. Jak poszedł na sparingi, ponokautował chłopaków, to teraz podchodzi i mówi, ty, po co teraz już 15 ciosów, a ty nie umiesz zbić, lewy prosty. Więc tak puentując to wszystko, nie w ilości siła.
Mógłbyś mówić na ten temat, myślę, bardzo długo, ale brutalnie to utnę, bo jeszcze wrócę tylko do boksu zawodowego. Jay Opetaia teraz jest mistrzem w ogóle, a nie Mairis Briedis. Już nie w niego celujemy, tylko w Australijczyka, być może kolejnego na twojej drodze. Zmiana na tronie IBF i powiedz, co o niej sądzisz.
No wiesz co, no Brady tak samo głupio boksował, jak ma głupie poglądy polityczne. Myślę, że szybkość sprawiła, że Briedis zmienił swój styl i nie był w stanie z nim boksować i próbował go złamać, no i w konsekwencji nie złamał. Był blisko momentami, ale jednak boksersko, szybkościowo, nie wiem, ta głód, młodość, leworęczność Opetai spowodowało, że Briedis boksował słabo. A mi wydawało się, że Briedis akurat z mańkutami umie boksować, chociażby z Krzyśkiem Głowackim, Usykiem, Perezem, więc miał naprawdę bardzo dobrych pięściarzy leworęcznych, to tutaj pokazał, że gubi się. Co mi się bardzo podobało Opetaia, kontrujący prawy sierpowy Mańkuta, rzecz podstawowa. I tutaj też łapał Briedisa i wydaje mi się, że kilka razy Briedis to odczuł. Bardzo dobry pojedynek, trudny zawodnik dla mnie na przyszłość. Natomiast jest kruchy, połamał się raz, można go połamać drugi.
Dzięki wielkie, tym zakończmy.
Dzięki.